Szanowny panie redaktorze, przychodzi do mnie czasem, tylko ciekawe, że zawsze kiedy jest ulewa albo zamieć, albo jakaś inna furia atmosferyczna, facet w lakierach i okularach, którego wynurzenia na temat sztuki, że powtórzę za Mickiewiczem, przejmują mnie dreszczem, a dreszcz ten z kolei łącząc z przeczuciem złowieszczym. Tak więc wyobraź sobie pan, panie redaktorze, że powiedzmy pada śnieg, a ja mam robotę pilną. Notabene już kilka razy przejrzyście aludowałem facetowi, żeby sobie poszedł. Ba, nawet przy pomocy staffa. Wybiegniem na śnieg nadzy i ostrym podmuchem. Pan to zna. Pytam faceta, żeby go znaczy się zachęcić do radosnego kontaktu z przyrodą. A on nic. Siedzi, milczy, w nosie dłubie. I nagle sztuka upada. Co? Sztuka? To metafizyczne uniesienie upada. To co? To straszne. A nie poszedłby pan do domu? Ja? Chce pan narazić mnie na samotność? Chce pan, żebym sam w czterech ścianach do reszty zatruł się tym tragizmem? Jakim znowu tragizmem? Gwałtowne dłubanie w nosie, śnieg pada coraz senniej. W ogóle to znaczy, że tej atmosfery nie ma, co była. Tej gleby, panie, na której wyrastały kwiaty sztuki. Wszystko, panie, tylko elektryfikacja i radiofonizacja, a poezji, sztuki ani mi. Dlaczego? Pytam. Dlaczego, panie, nie przeżywa ludzkość tych wstrząsów, co przeżywała kiedyś, kiedy cały Rzym, można powiedzieć, biegł na jednej nodze, żeby zobaczyć nowe dzieło Rafaela? Albo jak taki Shelby wydał swoją pierwszą książkę, to profesorowie uniwersytetów nic innego nie robili, tylko mimo że deszcz padał, z nosami w tych wierszach chodzili panie po mieście jak pijani, co? I gwiazdy dawniej opisywali, i księżyc. A dzisiaj? Hej, łzy się kręcą.
A czy pan wie, kto dziś kupuje książki, obrazy? Tu facet przypowstał, żeby dodać grozy swojemu oświadczeniu. No kto? Rzeźnicy. I tu z tego przerażenia facet w lakierach i okularach dostał konwulsji. Ale owej sceny niestety opisać nie mogę, ponieważ właśnie wchodzą dwie panie, które namawiają mnie, abym przystąpił do pewnej sekty. A jedna z tych pań napisała dramat pod tytułem Frywolność sceptyczna, czyli ślusarz zaskoczony. Wobec czego przepraszam i wychodzę. Karakuli Jambro.
Patrzaj. To jest nędzny wiersz. Ale zły jest. Zły i gniewny. Bo szukałem, bo czekałem i wieczór jesienny, letni. Pewni siebie, czy pełni wahań? Świadomi, czy poszukujący? Zadufani, czy wątpiący? O, mówcie do nas, bo potrzeba nam tego. Mówcie, że potrafimy uszanować cudzą wolę i odmienność, że potrafimy wykonywać sprawiedliwe prawa. Mówcie nam, bo zbyt długo nękało nas kłamstwo i gwałt. Zbyt długo nękano nas i uczono służalności. Zbyt długo skazani byliśmy na mściwe i posępne milczenie. Mordowano podstępnie naszych bliskich, a groby ich zadeptano i posadzono na nich las. I las ten podchodzi teraz nocą pod nasze sny jak las birnamski. I nocne ptactwo płacze w jego gałęziach, wzywając nas do obrzędów oczyszczających.
O Boże, nie jesteśmy przecież jedynym narodem, który tak udręczono. Nie pozwól więc, byśmy przez to wpadli w pychę.
Tańcowała. To co? Tańcowała, no tak. Ale tańce cygańcami gędą. Wywijała od Tater, od Beskid ku Węgrom. Zapadała w ramiona tańcującym łazęgom. Przefruwała cyganiącym od siebie do siebie. Gwiazdowała ogniem oczu po łące, po niebie. Za murawą, za Madziarą tańcowała Małgorzatka, gorejąca, zagorzała. A ten jej tancerz, Julie imieniem, twardy w ramionach, pierś łuk. Kamienie, kamienie, oj, kamienie, kamienie, kamienie po szosie tłukł. Patrzy dziewczyna, wrząca smołą czupryna, oczy Arabia, tors brąz, pod torsu miedzią spływa. Oczy Arabia, smolista oliwa. A każdy cios wstrząs, a każdy cios tors brąz. Cygan, cygan, gdzieś ty bywał? Ze mną tańcował, ze mną śpiwał? Czegoś uciekł, kamienie tłuczesz. Widzisz? Ręka. Włosy nią uczesz. Uczesz włosy żywym grzebieniem, żebyś był ładny i choć w pląs. Kamienie, kamienie, tors, brąz. A na mnie? Dotknij. Tylko ta kiecka. Cieniuśka. Czujesz? Nie, grzech. A moja mama z domu Rożniecka, a ojciec? Prysła. I w śmiech. W śmiech. Kamienie, kamienie. Oj, kamienie. A w lesie mięciutki mech. Mech.
I zerwała kłos jęczmienia wąsaty. Niedaleko stanęła. O kłos. I łaskoce go kłosem włochatym, kłośnym włosem łaskoce mu nos. Cygan, cygan, gdzie masz wąs? I chichoce, chutliwie, tkliwie. Aż rozbłysło pełganiem w hebanowej oliwie i pod brązem wystąpił pąs. Ale jeszcze wabił porczywie tors brąz, tors brąz. A ta bliżej, bliżej, o włos. Coraz chytrzej, coraz urodziwiej. Zalotność jest różowa i pachnąca, a mądrość żółta i sucha. Wolałabym, by mnie Mickiewicz chciał całować, niż gdyby mnie chciał słuchać. Jeśli serafinowie potęgi i trony nie patrzą na kobietę męskimi oczyma, nie warto iść do nieba po gościńcu stromym. Nic tam nie ma. Niechaj śmierć mi nie będzie niewiastą w całunach, lecz mężczyzną o bujnych ramionach. A w jego ręku pęknę jak dzwoniąca struna, roześmiana i rozmarzona. A życie niech mnie niesie ku złotej cyterze na tęsknym, rozkołysanym okręcie. Na jego pokładzie będę bezsilnie leżeć w niekończącym się święcie.
Są anioły, naprawdę są anioły. Ubrane w marynarki, w niezbyt modne suknie, siedzą u stołu, piją piwo, warzą, ziewają. Późno kładą się do łóżka, a w szafie wtedy białe odpoczywa skrzydło. Nie brzydzą się umarłych, ich potu i znoju, bo ciężko jest umierać, jak pług ciągnąć wiosną. W białym kitlu lekarze chylą się nad chorym i starym mówią: trudno, trzeba przyjąć wszystko.
W aureolach łysinę, w warkoczach siwiznę. Czasem udają księdza, który w samotności płacze z czołem o stół opartym. Słowem poety niespodzianie krzykną. Głos ich wysoki z symfonii się przedrze. I umierają młodo, za tych, co nie chcą umierać. Albo znikają nagle chirurgom spod noża. Anestezjolog biegnie, woła podwiązywać żyły, a one już daleko, a one już w niebie. I tylko obłok szumi. Tylko obłok szumi. Są anioły, naprawdę są anioły. Celną myśl każdą łowią inteligencji wędziskiem i z pełnych wiader prawdy chlustają na szczęście. Pieką ciasto, gotują rybę w białym winie. Nie pogardzą dobrym żartem, białka ich od śmiechu świecą. I nie wiadomo, czy w pojeździe księżycowym cichcem w kosmiczny skafander nie wciśnie się który. One cierpliwie w poczekalni u dentysty siadają w pustym krześle i wchodzą ostatnie. I długa cisza się za nimi smuży. Po tym je można poznać. Właśnie są anioły.